Hardcore jest wtedy, kiedy my nie jesteśmy na to gotowi.
Mhm.
Kiedy my sami nie przeżyliśmy prawidłowo też okresu własnego dorastania. Jest tak, że my z tym mamy kłopot, kiedy sami w okresie dorastania nie mieliśmy przestrzeni na bunt, nie mieliśmy przestrzeni na te odzywki, nie?
Na bunt? No.
Czyli nie zesraj się.
Mhm.
Teraz w Newsweeku nastolatek będzie w sierpniu taki mój artykuł, polecam Wam wszystkim, bo on jest właśnie zatytułowany Nie zesraj się i inne komplementy. I mówi o tym, dlaczego nam tak trudno przyjąć właściwie nastolatka, czyli dlaczego trudno nam, jak odpowiadać na takie teksty zamknij się, nie wchodź tu, wynoś się z mojego pokoju, nie? Takie z jednej strony agresywne, z drugiej strony nie wiem, co się dzieje, co się stało z tym naszym cudownym bobaskiem, tam wąchaliśmy stópki, tam się żeśmy tam nio, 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 nie, a on teraz nam mówi weź się wynoś, nie?
No. No, tak.
Albo ok, ok, o, to jest inny rodzaj ok, to jest ok, to znaczy, że spierdzielaj, nie?
Najgorsza matka świata. Mhm, tak. Mhm. Mhm, tak.
I w ogóle odczep się ode mnie. Ja tam trochę robię taki translator dla rodzica, co to znaczy, a co, tak, co, co my słyszymy, a co to tak naprawdę znaczy.
Mhm.